Piątek, 15. tydzień zwykły. Pierwsze czytanie z Księgi Wyjścia daje opis baranka paschalnego, którą musiała przygotować każda żydowska rodzina przed wyjściem z niewoli egipskiej. I można powiedzieć, że mamy takie trzy główne elementy tego opisu. Po pierwsze, szczegółowość. To jest naprawdę szczegółowość. Ten baranek ma być jednoroczny, ma być samcem, ma być albo jagnięciem, albo koźlęciem, ma być spożyty przez jedną rodzinę. Jeśli rodzina jest mała, no to po prostu może być więcej tych rodzin, żeby byłaby odpowiednia ilość osób, trzeba być odpowiednio do tego ubrany. Ta szczegółowość przepisów, jak sobie przeczytamy dokładnie to czytanie, ona nas jakoś niesamowicie zwraca uwagę, czy to było aż takie ważne, czy to nie wszystko jedno, jak sobie ktoś przygotuje, czy to trzeba się kłócić o to, czy o jedno, czy będzie miał parę miesięcy w tą, czy w tą. Tak naprawdę jest w tej trosce o przepisy, jest w tym opisie jakby taka pierwsza rzecz, troska właśnie o pewnego rodzaju szczegóły. Druga rzecz to jest to, że to kosztuje. Kosztuje nie tylko to, że oni muszą kupić, nabyć tego baranka, ale kosztuje śmierć wszystkich pierworodnych w Egipcie. Że ten baranek będzie związany ze śmiercią, będzie związany z ofiarą, będzie związany z jakimś, można powiedzieć, dramatem, który daje początek czemu? Właśnie trzeciemu elementowi, to znaczy początek wolności. A więc oprócz tych szczegółowych przepisów, oprócz ofiary jest w tym wszystkim wolność, czyli Pascha. To jest baranek paschalny, baranek na cześć Paschy, baranek na cześć przejścia. To jest posiłek, który spożywa się ostatni raz w niewoli egipskiej po to, żeby był posiłkiem na drodze ku wolności. I w tym sensie baranek paschalny bardzo, bardzo przypomina, jest prototypem Eucharystii. Bo właśnie w Eucharystii mamy z jednej strony mega dużo szczegółów, nie tylko przy umieraniu Jezusa, ale dzisiaj przy składaniu Eucharystii, przy składaniu Najświętszej Ofiary, kiedy odprawiamy mszę święte, tych przepisów jest bardzo dużo, można by się wydawać, po co takie przepisy, po co takie szczegółowe. Nie. To nawiązuje w jakimś sensie do tamtego baranka paschalnego, szczegółowość tych przepisów. Po drugie, jest też element ofiary, już nie pierworodni synowie Egiptu, ale sam pierworodny Syn Boży, Jezus Chrystus, oddaje swoje życie za ludzi. I po trzecie jest ten aspekt wolności. Kto spożywa moje ciało, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Kto spożywa Eucharystię, będzie uwolniony nie tylko od tego grzechu, ale będzie również uwolniony od śmierci. A więc czytając ten opis, miejmy jakoś na uwadze na to, że kiedy chodzimy na mszę świętą, kiedy słuchamy mszy świętej, kiedy uczestniczymy we mszy świętej, że każdy z tych trzech elementów jest ważny. Są ważne przepisy, jest ważna też ofiara, ta pamięć o tym, że Chrystus naprawdę wiele poświęcił dla nas. Jest to wszystko, jest ważna też pamięć, po co to wszystko? To wszystko jest ku wolności. To jest pokarm, który ma nas prowadzić ku wolności.
Psalmista mówi o wdzięczności wobec Pana Boga. Nie wie, czym się Panu Bogu może odpłacić i używa takiego wyrażenia: podniosę kielich zbawienia i wezwę imienia Pana. I zastanawiają się bibliści, no o jaki kielich zbawienia może chodzić. No do końca nie wiemy tych szczegółów historycznych. Raczej się suponuje, że pewno w czasie liturgii, w czasie kultu był wznoszony kielich, wylewany po prostu na ołtarz i ten kielich był kielichem z takiego znaku, że Bóg nas wybawił, że Bóg jest po naszej stronie. Szczegółów tego nie znamy, ale znowu, tak jak przy baranku paschalnym, widzimy pewne nawiązanie do Eucharystii. W pierwszym liście do Koryntian czytamy o tym, że kielich, który błogosławimy, czyż nie jest kielichem pańskim, kielich dziękczynienia, kielich błogosławieństwa, że my go podnosimy w czasie Eucharystii właśnie, żeby dziękować Panu Bogu. To jest taki moment, w którym tak, ja wiem, ja wiem, co przelałeś za mnie, ja wiem, jak bardzo cierpiałeś za mnie, ja wiem po prostu, jak bardzo kosztowała Cię moja wolność i za to Ci dziękuję. Za to Ci dziękuję, podnosząc ten kielich wolności, kielich zbawienia, kielich, który jest kielichem krwi Jezusa Chrystusa. Ewangelia opisuje pewnego rodzaju kłótnie, nie kłótnie. Otóż uczniowie idą sobie wśród zbóż, zrywają kłosy i no jest spięcie, no bo nie powinni tego robić, jest szabat, a z drugiej strony to nie jest tak, że w Starym Testamencie było napisane, że nie powinno się w szabat zrywać kłosu, było napisane, że nie powinno się w szabat pracować, więc to już jest kwestia interpretacji. Tak naprawdę tu poszło o interpretację. Faryzeusze mają taką interpretację i uważają, że ta interpretacja jest słuszna. Jezus ma inną interpretację i przedstawia, że ta interpretacja Jezusa, w której nie tyle prawo, co człowiek jest na pierwszym miejscu, jest bardziej właściwa. I ten spór pięknie pokazuje też spory nasze w naszym życiu, też w Kościele, że my bardzo często nie dyskutujemy o prawdę, my dyskutujemy na temat interpretacji, że my dyskutujemy na temat naszych opinii, że my nieraz walczymy, oddajemy życie, czy kłócimy się za opinię, a nie za prawdę. I to jest kwestia naprawdę zasadnicza, żeby co innego po prostu jak ja się spieram o to, co jest fundamentalne, a co innego jak ja się spieram o interpretację. Że co innego jak się spieram po prostu o przepisy, a co innego jak się spieram o interpretację przepisów, że o wiele większą rangę ma samo słowo, czy same przykazania, czy same przepisy, niż ich interpretacja. To jest bardzo ważne, żeby nauczyć się też w życiu takiej, można powiedzieć, różnorodności w opiniach, różnorodności w interpretacji, że owszem, są pewne sprawy wspólne, ważne dla wszystkich, ale są też takie sprawy, które muszą pozostać na poziomie różnorodności interpretacji. Po prostu dlatego, że my, ludzie, jesteśmy różni. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.